W tym materiale przeanalizuję materiał innego kanału, który jest jednym z najbardziej popularnych kanałów o nauce języka angielskiego w Polsce, czyli Rock Your English. Dokładnie będę analizował materiał o nazwie Od czego zacząć naukę języka angielskiego. Sam pamiętam, że kiedy byłem w podstawówce i gimnazjum, używałem tego kanału do nauki języka angielskiego, ale dzisiaj będę jak najbardziej obiektywny się da i przeanalizuję, ile prawdy jest w tym, co mówi autor kanału.
Od czego zacząć naukę języka angielskiego? Od włączenia trybu samolotowego w telefonie.
Jest to świetna porada, <laughs> mówiąc szczerze. Naprawdę staram się być obiektywny, tak? Okej. No, jak już to ustaliliśmy, to idziemy dalej. Jest to bardzo dobra porada, dlatego że dla większości osób w dzisiejszych czasach, przynajmniej młodych osób, największym problemem są rozpraszacze, a dopiero później inne rzeczy. Więc kiedy już faktycznie włączysz tryb samolotowy, to po prostu chodzi o to, żeby nie przychodziły Ci ciągle powiadomienia ze Snapchata albo z jakiejś innej aplikacji, która spamuje Ci i nie daje Ci żyć i dostajesz A D H D od samych wiadomości. Więc kiedy już to zrobisz, to nauka angielskiego powinna być dużo łatwiejsza.
I dopiero kiedy ten, chyba jednak najtrudniejszy krok macie za sobą, możecie zastanawiać się nad całą resztą. Załóżmy, że telefon udało się unieszkodliwić. Teraz trzeba się skupić na tym, żeby język angielski zaczął przynosić Wam frajdę. W przeciwnym razie, nieważne od czego zaczniecie, z całą pewnością bardzo szybko skończycie.
Tak, i to jest zasada, która jest do zastosowania w każdej dziedzinie życia, której się uczysz. Czy to będą sztuki walki, czy to będzie nauka języka obcego, czy to będzie nauka czegokolwiek innego, jakiejkolwiek innej umiejętności, którą chcesz się nauczyć, jakiejkolwiek umiejętności, musi Ci to sprawiać frajdę.
A żeby jakikolwiek język obcy zaczął przynosić Wam frajdę, musicie się skupić na umiejętności komunikacji. Na tym, żebyście się mogli dogadać. Pal licho w jakim stylu, nieważne czy zawsze poprawnie, nieważne jakby Was wasz nauczyciel ocenił, ważne, żeby skutecznie.
Oczywiście najważniejsza jest komunikacja, o tym już mówiłem wcześniej na tym kanale. Może i z błędami, ale się komunikuj. Dwie rzeczy, które mi najbardziej sprawiają satysfakcję, to rozumienie tego, co ktoś do mnie mówi albo coś do mnie pisze i to, że sam mogę się wypowiedzieć w danym języku. I to daje mnóstwo frajdy. To jest jedna z najbardziej satysfakcjonujących rzeczy, jakie ja doświadczyłem w życiu. Możliwość komunikacji w obcym dla mnie języku. Więc zgadzam się <laughs> z kolejną rzeczą w tym filmiku. Mam nadzieję, że będzie chociaż jedna rzecz, której będę mógł zaprzeczyć.
Czyli przede wszystkim tworzymy proste zdania, więc najlepiej osoba, czasownik i dopiero cała reszta.
Proste zdania, osoba, czasownik i reszta. Oczywiście, że tak. No, Nie chcemy kombinować na początku, chcemy uprościć najbardziej zadania, jak się da. Pamiętaj, jest taka zasada. Dla nowych osób, które dopiero się czegoś uczą, zadania powinny być o niskiej złożoności, a dla zaawansowanych o wysokiej. Co to tak naprawdę oznacza? No, oznacza to to, że jeśli dopiero zaczynasz naukę języka angielskiego, chcesz, żeby Twoje zadania, które robisz, były najprostsze, jak się da. Więc tworzenie zdań na tym prostym schemacie powinno Ci pomóc.
Następnie musicie opanować najprostsze, najprostsze sposoby na teraźniejszość, przeszłość i przyszłość.
To jest kolejna rzecz, za którą można dostać hejt w polskim internecie, czyli naucz się tylko po jednym czasie z każdego czasu, tak? Czyli z teraźniejszości, przeszłości i przyszłości. I naucz się najpierw ich porządnie, a dopiero później dokładaj sobie następne czasy. Jest ich dwanaście, więc jakbyś chciał, to możesz od razu wszystkich się próbować uczyć, ale nie polecam tego robić nikomu. Nie polecam też uczyć się sześciu na początku nawet. Tylko trzy. Trzy czasy. Ktoś może powiedzieć, no ale przecież jak będę mówił present simple, to present simple nie zawsze pasuje do każdej sytuacji, bo jest przecież jeszcze present continuous i powinienem jego użyć, a nie present simple. Ale kogo to obchodzi? Ty na początku masz się komunikować, a nie być idealnie poprawnym. Ci nauczyciele, którzy by cię poprawiali, sami popełniają błędy. Native speakerzy popełniają błędy. Jeśli będziesz ciągle się zafiksowywać na tym, żeby nie popełniać błędów, to nie wróżę sukcesów w nauce żadnego języka, w ogóle w nauce czegokolwiek. Ale tutaj ty masz komunikować się, no po prostu komunikacja.
Do tego dorzucamy pięćdziesiąt najważniejszych czasowników, pięćdziesiąt rzeczowników i pięćdziesiąt przymiotników.
I tu bym się chyba nie zgodził. Dlatego, że z badań wiemy, że sześćdziesiąt procent słownictwa dorosłych stanowią rzeczowniki. Dopiero trzydzieści procent to są czasowniki i dziesięć procent przymiotniki. I ja bym to rozłożył w taki sposób, że zostałbym przy tych pięćdziesięciu czasownikach, ale dołożyłbym sto rzeczowników. Ja wiem, że o, tego jest wtedy więcej, ale dałbym mniej przymiotników. Nauczyłbym się dwudziestu do trzydziestu przymiotników, dałbym więcej rzeczowników na początku, dlatego że rzeczowniki według mnie będą bardziej przydatne. Mamy po prostu ten prosty rozkład, tak? U dzieci ten rozkład wygląda trochę inaczej, ale skupiamy się na dorosłych. sześćdziesiąt, trzydzieści, dziesięć. Jest, tutaj jest trochę inna kolejność, czyli trzydzieści, sześćdziesiąt, dziesięć. Więc to bym zmienił, ale to jest kosmetyka. Jeśli zrobisz tak, jak jest powiedziane na tym filmiku, to też będzie super.
Instalujemy jakiś słownik w telefonie i idziemy zdobywać świat. Albo przynajmniej okolice Wałbrzycha.
No i na tym się kończy ten filmik tak naprawdę, na zdobywaniu świata. I zgodzę się, no instalujemy słownik, tylko zainstaluj słownik, który ma opcję offline, bo jeśli posłuchasz pierwszej rady, czyli trybu samolotowego, a zainstalujesz słownik, który potrzebuje internetu, no to jakby wiesz, no te dwie rzeczy mogą ci kolidować, nie masz internetu, potrzebujesz internetu, ale to już to, to nie jest y, żaden Przytyk do tego filmiku, tylko taka rzecz, żebyś pamiętał. Ja osobiście mam dwa słowniki. Jeden jest offline, drugi jest online, jeden jest pod coś innego, drugi jest pod coś innego, ale na początku dla osoby, która dopiero zaczyna, faktycznie tak kompletnie od zera, jeden słownik i faktycznie trzeba, nie powiedziałbym, że od razu wyjść do ludzi i z nimi rozmawiać, bo to przytłoczy większość osób. Stres po prostu, że nic teoretycznie nie wiesz, ci ludzie będą ci mówić słowa, których ty kompletnie nie rozumiesz. Ale weź porozmawiaj ze sobą chociaż. Przejdź się po kuchni, mów co robisz, co gotujesz, gdzie idziesz do siebie. To już jest praktyka. I dokładaj te, to słownictwo. A jeśli nie wiesz, jak się uczyć słownictwa, a uwierz mi, że większość osób nie ma bladego pojęcia, to zapisz się na zajęcia indywidualne ze mną, bo tam pokazuję dokładnie, jak uczyć się słownictwa, jak uczyć się gramatyki i w ogóle jak uczyć się języka obcego. Co ciekawe, cała ta wiedza, której uczę, jest do przełożenia na jakikolwiek inny język, nie tylko na angielski. Poza tym zachęcam Cię do oglądania innych materiałów na tym kanale oraz zasubskrybuj ten kanał, polajkuj to wideo i skomentuj, co sądzisz o tym filmiku i o mojej analizie.